Dzisiaj mamy Seata, Seata, który po odłączeniu akumulatora niestety, włączę to, niestety wyskakuje kody. No i będziemy odzyskać kod. Żeby odzyskać, niestety trzeba wyciągnąć radio. Trochę skomplikowane to jest, ale zrobimy to. Ściągnijmy już to. Także teraz będziemy odpinać i do warsztatu odczytamy Seata. No i tak mamy całe radio już wyskładane. Także montujemy to samochodu, wpisujemy PIN i powinno działać. No i tak złapała mi już noc, ale radio mam już zamontowane, kod mam wpisany. Także wystarczy po prostu załączyć radio.
Mocno trzymaj moją dłoń, prawdziwym stanę się. Nie odchodź już, nieraz ktoś mi znikał jak we mgle, czy tobie czas.